Hola amigos! Za każdym razem, kiedy mówimy o więcej niż jednej osobie lub rzeczy, tworzymy liczbę mnogą. W dzisiejszym nagraniu powiem Wam, jak tworzyć liczbę mnogą w języku hiszpańskim. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedź. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a na tym kanale w każdy poniedziałek uczymy się niemieckiego, w każdą środę hiszpańskiego, a w każdy piątek angielskiego. W większości wypadków, żeby zrobić liczbę mnogą w hiszpańskim, dodamy po prostu do słowa dźwięk sy. Na przykład el libro, los libros, czyli książka, książki. El chico, los chicos, chłopak, chłopacy. El coche, los coches, czyli samochód, samochody. Podobnie powiemy la chica, dziewczyna, ale las chicas, dziewczyny. La multa, mandat, las multas, mandaty oraz la casa, dom i las casas, domy. Zwróćcie uwagę, że w liczbie mnogiej rodzajniki zmieniają swoją formę. Rodzajnik męski el zmieni się na los, na przykład el chico, los chicos, chłopak, chłopacy, albo el coche, los coches, samochód, samochody. Natomiast rodzajnik żeński, czyli la, zmieni się na las, na przykład la chica, las chicas, dziewczyna, dziewczyny, albo la casa, las casas, dom, domy. I w taki sposób tworzy się liczbę mnogą, jak wspomniałem, w większości przypadków, czyli wtedy, kiedy słowa kończą się na nieakcentowane samogłoski, czyli na przykład na o, a i e. Kiedy natomiast słowo kończy się na samogłoskę akcentowaną, czyli taką, nad którą w pisowni stawiamy kreseczkę, wówczas liczbę mnogą tworzymy w sposób następujący. W przypadku akcentowanego e, jak w słowie el café, kawa, dodajemy w pisowni po prostu s i powiemy los cafés, czyli kawy. Natomiast kiedy słowo kończy się na pozostałe akcentowane samogłoski, wówczas dodajemy do nich s, czyli literki e, s. Na przykład el hindu, Hindus i los hindúes, Hindusi, los hindúes. S, czyli esy, dodajemy również w przypadku słów, które kończą się na spółgłoski, czyli takie dźwięki jak ry, d czy l. Na przykład el profesor, nauczyciel, ale los profesores, nauczyciele. I el árbol, drzewo, ale los árboles, drzewa. S, czyli literki S, również dodajemy w przypadku, kiedy słowo kończy się na literkę z, którą po hiszpańsku wymawiamy jak th. Należy przy tym jednak pamiętać, że w pisowni wówczas z zmieni się na literkę c, przy czym wymowa ciągle pozostaje taka sama, czyli z językiem między zębami. Na przykład la actriz, aktorka, ale las actrices, aktorki. El juez, sędzia, ale los jueces, sędziowie. I la cruz, krzyż, ale las cruces, krzyże. W niektórych wypadkach słowo w liczbie pojedynczej będzie miało rodzajnik innej płci niż słowo w liczbie mnogiej. Mamy taką sytuację na przykład w przypadku słowa woda. Woda to po hiszpańsku el agua. I jak tutaj możesz zauważyć, mamy rodzajnik el, który jest rodzajnikiem męskim, mimo że woda w hiszpańskim jest rodzaju żeńskiego, czyli teoretycznie powinna mieć rodzajnik la. Jednak Hiszpanie nie mówią la agua, z tego względu, że wtedy zlewałoby się to w mowie i mogłoby brzmieć lagua. Dlatego Hiszpanie zamiast la mówią el, czyli mówią el agua. Na przykład el agua con gas es buena para la garganta. Woda z gazem jest dobra na gardło. El agua con gas es buena para la garganta. W liczbie mnogiej jednak el agua będzie miało już rodzajnik żeński z liczby mnogiej, czyli zmieni się na las aguas. Na przykład las aguas del mar, wody morza. Las aguas del mar. W tym wypadku Hiszpanie już nie zamieniają rodzajników i trzymają się rodzajnika żeńskiego przy rzeczowniku żeńskim, czyli mamy las aguas. Podobną sytuację mamy w przypadku słowa dusza, czyli alma. Alma po hiszpańsku jest rodzaju żeńskiego, czyli teoretycznie powinna mieć rodzajnik la. Jednak wtedy rodzajnik zlewałby się ze słowem i brzmiałby l'alma. Dlatego Hiszpanie zamiast la alma mówią el alma. Jednak w liczbie mnogiej używają już rodzajnika żeńskiego i mówią las almas, czyli dusze. Na przykład creo que tenemos las almas gemelas, czyli wierzę, że mamy bliźniacze dusze. Creo que tenemos las almas gemelas. Ponadto mamy w hiszpańskim słowa, do których już nic nie dodajemy w liczbie mnogiej. Głównie dlatego, że te słowa już w liczbie pojedynczej mają literkę S na końcu. Na przykład el paraguas, parasol i los paraguas, parasole. Na przykład toma los paraguas, uno para ti i uno para los abuelos, czyli weź parasole, Jeden dla ciebie i jeden dla dziadków. Toma los paraguas, uno para ti y uno para los abuelos. Jako ciekawostkę dodam, że hiszpański paraguas to taki parasol, który chroni przed deszczem, bo jak sama nazwa wskazuje, jest on para aguas, na wody. Natomiast hiszpańskie słowo el parasol to specjalny rodzaj parasola, który chroni przed słońcem, bo tutaj, jak nazwa wskazuje, jest on para el sol, czyli na słońce. Inna nazwa na parasol, który chroni właśnie przed słońcem, to quitasol lub sombrilla. Na przykład el parasol se usa para protegerse del sol, por ejemplo en playas, czyli parasola używa się, żeby chronić się przed słońcem, na przykład na plażach. El parasol se usa para protegerse del sol, por ejemplo en playas. Kolejne słowa, do których w liczbie mnogiej już nic nie dodajemy, bo te słowa już kończą się na sy, to el análisis, analiza, wynik badań i los análisis, analizy, wyniki badań. Na przykład ya tenemos los resultados de los análisis de sangre de nuestros pacientes, czyli mamy już rezultaty, wyniki badań krwi naszych pacjentów. Ya tenemos los resultados de los análisis de sangre de nuestros pacientes. Podobną sytuację w liczbie mnogiej będziemy mieli ze słowem kryzys. La crisis to kryzys. Zwróćcie uwagę, że kryzys po hiszpańsku jest rodzaju żeńskiego, la crisis, natomiast w liczbie mnogiej to będą las crisis, kryzysy. Na przykład las crisis económicas tocan casi todos los países, czyli kryzysy gospodarcze dotyczą niemal wszystkich krajów. Las crisis económicas tocan casi todos los países. W liczbie mnogiej nic nie dodamy też do nazw dni tygodnia, przy czym dotyczy to dni roboczych od poniedziałku do piątku. Czyli powiemy el lunes, poniedziałek i los lunes, poniedziałki. El martes, wtorek, ale los martes, wtorki. El miércoles, środa, los miércoles, środy. El jueves, czwartek, los jueves, czwartki. I el viernes, piątek i los viernes, piątki. Natomiast gdy mówimy o dniach weekendowych, dodamy już w liczbie mnogiej s, ponieważ słowa te nie kończą się na s. Na przykład el sábado, sobota, ale los sábados, soboty. I podobnie el domingo, niedziela, ale los domingos, niedzielę. Nauka języka to przede wszystkim praktyka. Dlatego teraz zadanie dla Was. Jak stworzycie liczbę mnogą w następującym zdaniu? Mam dwa parasole, czyli tengo dos, mm, mm, mm. Mam dwa parasole. Poprawne odpowiedzi zapiszcie w komentarzach, to je dla Was sprawdzimy.
W porządku, czas na podsumowanie. Liczbę mnogą w języku hiszpańskim tworzymy zazwyczaj poprzez dodanie dźwięku s. Na przykład kiedy słowa kończą się na nieakcentowane o, a i e. El gato, los gatos, la mesa, las mesas. S dodajemy też w przypadku akcentowanego e na końcu, jak na przykład el café, los cafés, a także w przypadku słów sobota i niedziela, czyli el sábado, los sábados i el domingo, los domingos. Natomiast s, czyli esy, dodajemy do słów, które kończą się po pierwsze akcentowaną samogłoską inną niż e, na przykład el rubí i los rubíes, czyli rubin, rubiny, a także w przypadku słów zakończonych na spółgłoskę, na przykład la dificultad, trudność i las dificultades, trudności. S dodamy też do słów zakończonych literką z, na przykład el lápiz i los lápices, czyli ołówek, ołówki. Pamiętajcie jednak, że w takich wypadkach w pisowni w liczbie mnogiej z zmienimy na cy. Jeśli natomiast chodzi o wyjątki, niekiedy zmieni się nam rodzajnik, czyli na przykład el agua, ale las aguas, woda, wody. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, udostępnij je, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Pomaga nam to rozwijać ten kanał. Jeżeli chcesz dostawać darmowe materiały i lekcje języka, wejdź na stronę zapytaj poliglotę kropka p l i zostaw tam swój mail. Dziękuję. Solo es capaz de realizar los sueños el que, cuando llega la hora, sabe estar despierto. Czyli tylko ten jest w stanie realizować marzenia, kto, gdy nadchodzi odpowiedni moment, jest obudzony.